Cześć, dzisiaj testuję live'a na swoim normalnym profilu facebookowym. Jestem ciekawa, czy jest jakaś różnica. I temat mam taki, który pojawił mi się jakiś czas temu w głowie, taki mój klik, jak ja to nazywam, czyli pewne połączenie kropek, co niby coś kiedyś wcześniej wiedziałam, ale jakoś to poukładało mi się w głowie inaczej, innymi słowami i nagle nastąpiła taka drobna wewnętrzna eureka i tak uznałam, że, że chciałabym się właśnie tym podzielić. Ale zanim do tego dojdę, czyli, czyli właśnie do tego, do tego klika dotyczącego mm, tej zazdrości, o której jest mowa w tytule, bo w sumie to nie wiem, czy ten tytuł widać, czy nie, to w każdym razie mam chęć zagaić o to, co się działo wczoraj. Czy pamiętaliście o tym, żeby zapraszać nowe nawyki i nowe postawy do swojej rzeczywistości, zamiast tak bardzo pilnować tej nowych systemów nawyków myślowych? Ja miałam taką swoją refleksję, że którą właśnie ubrałam w słowa w postaci takiej, że kiedy zapraszam te nawyki, to jest mi o tyle łatwiej, naturalnie sobie to częściej przypominam. Czyli po prostu jakąś mam taką swobodę, że łatwiej po prostu w ciągu dnia jestem w stanie sobie to przypomnieć i, i właśnie wejść w tę rolę, zagrać ją przed spotkaniem czy w jakichś innych po prostu czynnościach. Łatwiej mi sobie to przypominać. No a teraz idę do tego tematu zazdrości. Tak sobie podzieliłam, jak się dzisiaj malowałam, tak sobie <laughs> podzieliłam to w głowie na trzy takie etapy. Czyli najpierw chciałabym krótko powiedzieć, w jakich sytuacjach najczęściej nas to spotyka, albo w ogóle o, o jakie sytuacje mi chodzi. Druga rzecz to, co najczęściej, czy też co, co, się, co jest popularnym myśleniem. Tak przynajmniej mam wrażenie, ale oczywiście to ile ludzi tyle myśli, więc to, to no jest trochę kopalnia pewnych perspektyw. No a trzeci, trzecia rzecz, no to ten mój klik, to jak nieco inaczej opisałam pewne zdarzenie i, i które nieco zmieniło moje podejście. No to pierwsza rzecz, chodzi mi o takie sytuacje, kiedy jedziesz autem, no i powiedzmy ktoś ci zajeżdża drogę, no i taki komentarz gdzieś tam rzucasz, no pewnie, no kupił sobie najnowszego Mercedesa, to zajeżdżać już teraz drogę może. Albo jesteś na jakimś spotkaniu networkingowym i widzisz, jak ktoś jest ubrany i wtedy coś generujesz w swojej głowie, jakieś myśli, a co za tym idzie, jakieś uczucia. Chodzi mi o takie sytuacje, o w ogóle Facebook, jak przeglądasz Facebooka, widzisz wszystkie zdjęcia, podróże i myślisz, kurde, co, co jest z nimi okej, a ze mną nie okej. I, i generujesz różne swoje uczucia właśnie w odniesieniu do tego, co widzisz. I teraz ym, chodzi mi o to, że ym, Ja nie mówię tutaj o jakimś super byciu zawistnym, że ktoś jest naprawdę jakiś zazdrosny i w ogóle, tylko chodzi mi o takie rzeczy, które naturalnie przychodzą, bo też świę-, święci nie jesteśmy, ja też święta nie jestem. I to, co zarejestrowałam, to częściej łat-, łatwiej o takie, taki stan, takiego właśnie, o, a ta to już rządzi, bo ma, nie wiem, szpilki z czerwoną podeszwą, czy tam spodem. No i chodzi mi o to, że jak my jesteśmy zadowoleni, to albo po prostu mamy dobry humor, albo coś się takiego wydarzyło, to naturalnie jesteśmy, że tak powiem, tacy open i, i w ogóle wszystko doceniamy i mówimy, o jak fantastycznie, jak super i w ogóle doceniamy wtedy ludzi i, i w ogóle super, że oni, że im się wiedzie dobrze. No ale jak już jesteśmy w takim nieco lekkim dołku, jesteśmy niewyspani, albo yy, właśnie jakieś coś się wydarzyło nie po naszej myśli, jakieś mamy wrażenie, że no generalnie coś jest, na, jest zmęczenie, no to wtedy łatwiej, łatwiej o takie myśli, o właśnie bez sensu, nie? Że im to tam się wiedzie. A, i w ogóle to jest najgorsze, bo, znaczy najgorsze, no jest to kiepskie, bo się zaczynamy porównywać, no i to już generuje swoje, swoje cały szereg różnych innych myśli. No i teraz druga rzecz, co najczęściej się myśli w ten sposób, w sensie kiedy się mówi, że nie warto być zazdrosnym, no to się myśli, że no przecież nie czyń innemu, co tobie niemiłe, czyli czyń innym, co tobie miłe, czyli życz innym, co tobie miłe, no to jak inni, innym się powodzi, mają świetnie zorganizowane zespoły, mają tak poukładane, powiedzmy, procesy w firmie, że oni się zajmują tym, co chcą, jakimiś innymi projektami, albo że na przykład zawsze się wyrabiają ze wszystkim, mają czas na wszystko i ty tak obserwujesz i hmm, myślisz, no to chodzi o to, że te uczucia są w tobie. Oni w ogóle nic o tym nie wiedzą, a uczucia, jeżeli jest to jakaś spina, jeżeli jest to jakieś napięcie, no to one po prostu blokują tak naprawdę nas. I, i tak naprawdę mm, stawiamy sobie blokadę jakąś w dostępie też do takich sytuacji. To było jakieś takie popularne dosyć tłumaczenie tego, które znam. No i teraz ten mój klik, trzecia sprawa. Otóż ym, kiedy myślimy sobie o różnych rzeczach, co byśmy chcieli, zwłaszcza gdy widzimy właśnie takie rzeczy w rzeczywistości, no to wysyłamy jakiś, jakąś, jakąś myśl, a to jest impuls elektryczny, to jest jakaś, jakiś sygnał. Albo na przykład kiedy sobie o tym, kiedy sobie to wizualizujemy. Generalnie my myślimy cały czas obrazami, ale możliwe, że robimy wizualizację taką, że a, by było fajnie jak to i to i to by było takie poukładane, jeszcze tutaj do tego podróż. Czyli mamy pewne swoje wizje. To jest jakaś wizualizacja. No i to jest pewien sy- sygnał, jakaś, jakiś impuls. No i teraz nie wszystko się dzieje od razu, bo życie, taki nasz kompan stwierdza, energia, stwierdza, no dobra, to zaraz sprawdzimy, czy Koźlińska faktycznie tego chce. No i podsyła sytuację, podsyła ludzi, żeby przetestować, czy ja faktycznie w takim środowisku się onga-, odnajduję. No ale wtedy załóżmy, jeżeli mam gorszy dzień, mówię, o, a ten to już coś. Albo jakieś, to nawet może być jakieś drobne, nie zawsze to było zauważane, aczkolwiek im bardziej ćwiczycie uważność, no to tym widzicie więcej swoich procesów myślowych.
No i wtedy, wtedy nagle energia stwierdza, że aha, to ona jednak tego nie chce. Po prostu trochę zgłupiała, no bo z jednej strony są wizualizacje, są myśli, a jakby było super, ale później w rzeczywistości jak widzi takie scenariusze, to one już nie są takie, a jak fantastycznie, tylko jest tam sygnał energetyczny, emocji, jest kompletnie przeciwny i wtedy energia tak głupieje i mówi, aha, czyli to chyba jednak nie ten kierunek. I też mam, skoro już wykorzystuję taką metaforę planu filmowego, no to trochę tak jakbyśmy byli reżyserami, czyli reżyserujemy swoją rzeczywistość, mamy film, dobra, chcę takie sceny, takie ciuchy, taki zespół, takich kontrahentów, takie przepływy i tak dalej, sobie tak myślicie. No i teraz właśnie trzeba, życie sprawdza, czy na tym planie filmowym faktycznie nam jest dobrze. Więc, za, więc angażuję różnych aktorów, różne inne sceny, żeby sprawdzić właśnie, czy faktycznie temu wewnętrznie mówimy tak, czy dobrze się w tym czujemy. Czyli taka moja konkluzja na ten dzisiejszy piątek, żeby w rzeczywistości wyłapywać rzeczy, które nam się podobają i wewnętrznie mówić temu tak, to jest właśnie to, tylko ewentualnie w kolorze żółtym załóżmy. I zacząć się tym bawić, że naprawdę rzeczywistość jest dla nas. Ona zresztą mm, mówi się, że jest lustrem, inaczej nie jesteśmy w stanie się obejrzeć, więc, więc przeglądamy się w rzeczywistości jak w naszym lustrze, więc jeżeli macie takie sytuacje, że widzicie rzeczy, które, które was kręcą, które wam się podobają, to super, bo właśnie to znaczy, że to jest w jakiś sposób z wami skorelowane i teraz chodzi o ten sygnał, tak, to jest to, tego chcę. I to mam, no bo przecież to znaczy, że to jakiś był sygnał ze mnie wyszedł, że ja to teraz widzę. I tak na taką kropkę nad i ja myślę, że już tu postawię, bo to będzie tyle, że uwaga, dla mnie to mm, coś ważnego, akurat nie wiem, czy dla Was, no ale z perspektywy mojej to ważne, że to jest forma medytacji. Więc jeżeli ktoś Cię zapyta, czy medytujesz, a Ty pomyślisz sobie o tym, że codziennie widzisz fajne rzeczy i mówisz temu tak i się na to cieszysz, bo to znaczy, że to jest Twój udział, to to jest medytacja, a przynajmniej z perspektywy Koźlińskiej. To życzę Wam wspaniałego, medytacyjnego na tak, chwalenia swojej, przyklaskiwania rzeczywistości. Cudownego dnia. Pa!